Siemanko, dzisiaj odcinek ze Spirit i coś głupowego combo, które ostatnio wyszło. Generalnie Fizz requestował to, że mam zagrać piwniczaną Spirit. Ale przy okazji pomyślałem sobie o takim combo i sobie śmiesznie nawet to wyszło. Naprawdę miałem fun z tego. Jakby to nie jest jakkolwiek bardziej, wiecie, przydatne czy coś, ale jest po prostu mega zabawne, przynajmniej dla mnie. A bierzemy do buildu tak. Amulet, który powoduje, że nasz tego... A, nasza moc jest siedemdziesiąt procent dłuższa, natomiast mamy mniejszy speed o piętnaście procent. Plus to, że jak wciśniemy sobie klawisz E, to wracamy do pozycji, gdzie zaczęliśmy phase'a. Dzięki czemu właśnie możemy od razu sobie wrócić do naszego Make Your Choice'a. Czyli jeżeli właśnie odlecimy na trzydzieści dwa metry, a jeżeli ktoś ciągnie, no to aktywuje się Expose na minutę dla niego. No i chyba widzicie, o co chodzi, co nie? Wchodzimy w phase'a, lecimy sobie daleko, możemy stać sobie w phase'ie, czekamy, aż go ściągną, pyk, Make Your Choice, wracamy, zabijamy, tyle. <laughs> Jest to mega głupowe, ale tak. Reszta buildu właśnie była akurat pod piwnicę, natomiast jak zobaczycie w samym filmiku, sama piwnica akurat się przydawała specjalnie, natomiast właśnie Make Your Choice fajnie bardziej siadał i nie wiem, no po prostu miałem fun z tego mega. Więc to, tyle ze wstępu, zapraszam też na Twitcha, link w opisie i tu będzie mój nickname, tam jest takiego contentu, możemy się pogadać czy coś, więc zapraszam. No i co, przejdźmy do materiału. Lodge. Oh man! A rezultat po ma- po patchu? No właśnie też jestem ciekaw. Dead Hard będzie tak bolesny, który dostaje ogólnego buffa. O, siema, Kupson, uff! Dzisiejsze one v one P O V. Znaczy co? Nie no. Żartuję, żartuję. It's a joke, it's a joke. You know. Ale bardziej w stronę piwni. <laughs> Spoko, Kupson. No i takie. Ja zakmincie taką akcję. Ktoś na przykład chodzi szybko ściągać. My sobie odlatujemy phase'em. Make Your Choice się zaraz odpala. Ktoś ją unhookuje, a wciskasz control. No i beka. Jesteś przy haku. Fajne. Jeszcze czekać, aż się odnowi. Czekajcie, pa, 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 pa. Patrzcie na to. Siema! <laughs> Ale głupie. Ale chore gówno. Ja sobie sprawę, że to jest paleta.
S W F? Nie, po co z was to tak muszę słyszeć. To jest Kate. Podnieś mi ją. I lecimy do piwni. Ja z piwni o tyle lepiej, że mogę fejzować z, z góry piwnicy. A z drugiej strony Sur musi wejść w tego. Musi dłużej trwać, zanim Sur wejdzie do piwnicy. No i co? No i znowu lecimy. Tu, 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 tu. Wait, what? Tutaj nie trafię skill checków. Chodź tam, Kate Bush. No i do piwnicy. Znaczy nie, bo tam widzę, że surwy biegną. A zrobimy jeszcze raz, spróbuję to zrobić to samo. Tylko niech cooldown zejdzie z terytoriala. Dobra, teraz możemy. Lećcie, lećcie, ściągajcie, ściągajcie. Have fun.
Jakie O P buildy robię, guys? Jak to jest nowa meta na Spirit. Nie dziękujcie. Może cię nie słyszę? Territorial, territorial, territorial. Nie no, nie mam phase'a. Tak, gdzie survivor, który znikał? No ale już byłem. O, ale Dead Hard. Widać, że Kupson. Dobra, wchodzimy do piwnicy. Widzisz ładnie? Wiecie co, ten build chyba bardziej się przyda na tego właśnie, na open space. To jest że oni muszą wejść do tej piwnicy, nie? Um, you fucked up or what? Nie wiem. Dziwna taka. She just smarter. A głupi pomysł. To, że tu się jakiś ukrywa.
Nie. O, <laughs> jednak są. Kupson uf, leci do hacza? Nie. Kupson uf. Leci na śmierć. Kupsonie, żegnaj. W sumie odpalę tego phase'a. Poczekajmy z szakiem. A czy szakiem? Tfu, haczem. Poczekajmy z szakiem. Szak się respi na mapie, czekajcie. Ale szak się zrespił. Ale pata się zrespiła w szaku. Shit. A czekamy się tego odnowi tylko. Moja moc. No tak, mamy jedną tu bramę. Brum, brum, brum. Druga brama. O, widziałem surwa na lewo. Serce nie siedzi. W sumie, czemu ta szafka jest pusta? Ukradli toporki? No. Panie surwy ukradły. Chciał się ze mną bić.
Tutaj przynajmniej trzy mi zrobi i ta. Nie wiem, ale w sumie bez mnie trochę z tego buildu. Ale tak bez kapy tego Make Your Choice można tak wyciągnąć z tymi addonami. I wziąć tylko jak- jakieś lepsze perki. I tym można tak na poważnie grać trochę. Dobra, zrobi z tego jeden, dwa max value, ale ma to jakiś sens. Niż jak po prostu Monster Shrine, czyli że yy, jestem. She dead. Może klucza szuka? To niech szuka. Może znajdzie. Ale zablokowałem włas. Ale w sumie taka ciekawostka, czaty. No, nowy Sole Survivor będzie otwierał bramy pięćdziesiąt procent szybciej. <laughs> Że te bramy będzie otwierał w moment. W sumie jest już coś takiego? O, który robisz? Wersja sześć zero? A nie, to sześć zero nie. Robi ktoś tego już na P T B? Chyba nie. A nowe bramy będzie otwierał w moment na Sole Survivor. Ja będę chyba Sole Survivor Abuser, co nie? Coś z mapy? Sole Survivor.